Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Doroty i Michała, a właściwie aktualnie nawet i samej Doroty, ponieważ jak wiecie, Dorota się wyprowadziła do miasta i zobaczcie, co tutaj Dorota przyszła robić, słuchać Ewy Kuli, która właśnie tutaj gra na gitarze. Coś jej nie słychać, nie wiem dlaczego. A teraz Dorota postanowiła, zobaczcie, pograć w kosza. I pod ostatnim odcinkiem zostawiliście znowu mnóstwo bardzo ciekawych propozycji, ale muszę Wam się przyznać, że ostatnio się nie wyrabiam i po prostu nie miałam czasu za bardzo się do tego odnieść, także wszystkie propozycje z poprzedniego odcinka zostaną oczywiście przejrzane i wykorzystane w kolejnych odcinkach, ale dzisiaj taki mini odcinek bonusowy, ponieważ sama miałam taki pomysł dla naszej Doroty, więc dzisiejszy odcinek będzie krótki. O, zobaczcie, jakiś tam zwierz hasa. Gdzie tam idziesz? Oglądaj występ. Nie wiem, czemu nie słychać jej. Stop, stop, stop. Zobaczymy tego miśka. To jest jakaś Aicha Ferhat. Dobra, ale... O, i tam jeszcze jeden. Co to w ogóle jest? Dlaczego te miśki tak chodzą tutaj? To są takie jakieś... Nie wiem pojęcia w ogóle, co to jest grane. Więc nasza Ewa Kula, kto pamięta, kto oglądał wyzwanie, przetrwanie? Tak, tak, dokładnie. Dajcie znać, kto jeszcze pamięta. Tak, i Dorota znowu chce iść pograć, więc niech sobie i pogra. O, trzy te miśki, zobaczcie, no nalot miśków w mieście. I chciałam teraz iść oglądać występ. Widzę, że Dorota oszalała z tego wszystkiego, po prostu oszalała. <laughs> Nie wiadomo, co się dzieje. Czemu ona tak wyje? Przecież ona umiała ładnie śpiewać. Pamiętacie? Ona się uczyła śpiewu i gry na gitarze. Znaczy śpiewu się nie uczyła, ale gry na gitarze owszem. Dobra, Dorota, ty wracaj do domu, bo widzę, że szalejesz za bardzo, a ja wam zaraz objaśnię, o co mi tak właściwie dzisiaj chodzi. Słuchajcie, Dorota wróciła i już wam tłumaczę, co chcę dzisiaj zrobić Dorotą w dzisiejszym odcinku. Więc tak, Dorota, dla ciebie zadanie jest takie, że chciałabym po prostu, żeby ona troszeczkę się zmieniła. Wiecie, no jak to wam mówiłam, Dorota trochę zdziedziała, trochę się zapuściła, trochę przytyła, a przecież była modelką i była w finale Top Model, więc ostatnio zadzwoniła do niej jej dawna znajoma, mianowicie Vanessa Benner, jest to jej przyjaciółka. Zaproponowała jej właśnie, że jej trochę pomoże wrócić do dawnej świetności, także dzisiaj właśnie Vanessa Benner pomoże nam się troszeczkę zmienić, więc teraz w tej chwili w poniedziałek o 5 rano będziemy podróżować. Zobaczcie, co tutaj ma właśnie z Michałem, to dość niezręczne. I przyjechaliśmy właśnie do Vanessy. Dzieci tam chyba są w żłobku, z tego co mi się wydaje, Jadzia i... Aha, dostaliśmy czynsz. 600, wszystkie niemowlęta w rodzinie zostały wysłane do żłobka. I gdzie ta Vanessa mieszka tutaj? Zapukajmy do niej do drzwi. Tutaj zobaczcie, jest taki super tarasik. Ten tarasik jest chyba... Nie, to jest tarasik Vanessy, no tak. No to cześć Vanessa, widzę tutaj w piżamie, więc przywitamy się z nią, poprawmy jej humor. Też dajcie znać, czy pamiętacie, oczywiście Vanessa była prowadzącą Top Model Boys, która trwała mniej więcej wtedy co Top Model normalne, dlatego dziewczyny się tam poznały I z tego co pamiętam, nawet się polubiły. Więc teraz sobie rozmawiają i <laughs> zobaczcie, nawet takie same fryzury się zdarzyły. Opowiadają o tych jakichś zwierzętach. No i Vanessa teraz właśnie poprosi tutaj. Jadzia ma urodziny i Jola też. Później sobie zobaczymy. Ja mam nadzieję, że się nie postarzą bez nas. Także rozmawiajmy tutaj obydwie, ponieważ no Vanessa jej powie, żeby tam zmieniła trochę styl. Tutaj zaprosi jakiegoś fryzjera, słuchajcie, dla niej, stylistę, makijażystę i zaraz właśnie Dorota będzie odpicowana. I mamy naszą Dorotę, to jest jej strój pierwszy i strój drugi wygląda tak, więc myślę, że ten strój jest całkowicie mamusiny taki, więc tego stroju się na pewno pozbędziemy, na razie zostaniemy przy tym. I pierwsze, co zrobimy, żeby właśnie Dorotkę naszą odmłodzić, trochę ją tutaj upiększyć, to zdecydujemy się na jakąś nowoczesną, po prostu świeżą fryzurkę. I ja tutaj już dla niej coś takiego przygotowałam, więc już, kochani, dla Was szukam tej fryzury, ale oczywiście o jest, więc to będzie taka fryzura, zobaczcie, to jest taki lekko odświeżony też kolor, także to jest taki ciemny brąz, prawie czarny. Te włosy wyglądają naprawdę bardzo ładnie i myślę, że odmładzają ją, ale jeszcze zdecydujemy się na jakiś taki bardziej właśnie dziewczęcy, delikatny makijaż, żeby to bardziej podkreślić jeszcze. I zaczniemy sobie od cieni i weźmiemy sobie takie cienie, może takie brązowe, może takie o, coś takiego, zaraz jeszcze sprawdzimy. Bądź tutaj mamy jeszcze takie, nie, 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 to zdecydowanie nie, wrócimy do tych cieni. Mam jeszcze te w gruncie rzeczy, ale myślę, że najlepsze będą jednak te, co mieliśmy przed chwilą. Więc albo takie, albo takie, albo takie. Może weźmiemy sobie te najbardziej brązowe. Teraz eyeliner, słuchajcie, więc weźmiemy sobie też taki fajny eyeliner z modów, taki wyciągnięty, wiecie. Tak, myślę, że w tym wygląda całkiem nieźle. Teraz jeszcze zmienimy sobie może róż na jakiś taki właśnie też delikatnie różowy, tak żeby ją, wiecie, dodać świeżości. W końcu wybrałam ten róż, także ten tutaj. I teraz myślę, że damy też jakąś fajną, delikatną szminkę. I pomyślałam sobie, że może taką. Nie wiem, jak Wam się podoba. Moim zdaniem jest całkiem nieźle. Trochę ta fryzura przysłania jej jedno oko, ale to też ma jakiś tam swój urok, więc myślę, że tak to na razie zostawimy. A teraz jakiś nowy strój oczywiście, także pierwsze co, to taką mam dla niej piękną sukienkę, tylko oczywiście ona musi schudnąć, prawda? Także wtedy dopiero się to pokaże, jak ładnie w tym wszystkim wygląda. Więc po pierwsze może taką granatową sobie weźmiemy, albo zieloną, ale chyba granatową. Do tego jakieś buty. I miałam tutaj dla niej właśnie nowe buty, coś takiego.
Tylko nie wiem, czy nie ma jakichś niebieskich. Jest coś takiego, myślę, że to będzie wyglądało albo białe, może białe. Nie, może jednak te niebieskie. Albo w ogóle czarne. <laughs> Tak, waham się jak szalona. Albo coś z takich starych, co już mieliśmy, ale chciałam właśnie te nowe użyć, więc może te. Oczywiście, tak jak mówię, to będzie wszystko wyglądało lepiej, kiedy ona schudnie, a to już tuż, tuż. Zmienimy sobie paznokcie też na jakieś takie niebieskie, może bardziej granatowe. O. I zrobimy sobie drugi strój i myślę, że w tym drugim stroju będzie jej póki co lepiej. I tu mam dla niej taki kombinezon, ale szczerze powiedziawszy też nie wiem, czy jest lepiej. Czy jej to troszeczkę nie poszerza. No poszerza ją, poszerza, ale tak jak mówię, ona no ma schudnąć, <laughs> także zaraz pojedziemy na siłkę i będziemy cisnąć, cisnąć, cisnąć. Czarne szpilki do tego założymy, klasyczne. I zobaczymy strój imprezowy. Znaczy to jest oficjalny, pamiętacie, jak ona pracowała w sklepie, miała takie eleganckie ciuchy. Oj, i suknia ślubna nawet, więc suknię ślubną sobie na razie tak na pamiątkę zostawimy. I ten strój oficjalny też, sportowy. To jest coś takiego, więc zmienimy sobie tylko po prostu włosy, wiecie, żeby długość się zgadzała. I już zmieniłam, to samo ze strojem do snu, musimy też zmienić na krótsze włosy. I myślę, że zmienimy jej na jakąś taką bardziej, wiecie, seksowną piżamkę, żeby się czuła bardziej pewnie i kobieco, więc może takie właśnie koronkowe body, albo w ogóle taki strój, zobaczcie. Chociaż ona ma w sumie małe dzieci, to może nie wypada. No to chociaż takie koronkowe body. Także widzicie, no trochę tego ciałka jej się przybrało, ale to wszystko jest do uratowania, słuchajcie. Tutaj też włosy musimy zmienić w tym imprezowym i makijaż jest taki, powiem wam, no nie powiedziałabym, że korzystny, chociaż teraz z tymi włosami wygląda to lepiej. O nie, nie chcę edytować, tylko chcę zrobić makijaż, więc szminkę, może damy jej takie usta teraz takie do tego stroju. To będzie taki strój bardzo jakiś, no nie wiem, czy mi się podoba, zaraz zobaczymy, <laughs> jakąś sukienkę znajdziemy. Może taką piękną, długą suknię w jakimś takim ciemnym kolorze. Może taki czarny z bordowym, zobaczcie. Tak wygląda tutaj tak bardzo drapieżnie. Ale niech będzie i strój do kąpieli. Zostawimy i ten pamiątkowy stop model, tylko myślę, że ten bronzer sobie zmienimy na coś lżejszego, bo to wygląda no nieładnie, więc coś innego. Tu mam takie róże i muszę je usunąć, bo one są dosyć dziwne. Wyglądają, jakby ktoś przyfasolił Simce w policzek. Dobra, taki delikatny sobie zostawimy. No i jeszcze raz strój pierwszy i strój... No to jest pierwszy, a to był strój drugi. Także myślę, że to się poprawi, kiedy ona trochę schudnie, ale waham się co do tych cieni, bo wygląda jakoś tak bardzo w nich mocno. Więc może bym jednak zmieniła cienie na te jaśniejsze, więc zmieniamy na te i tutaj w tym przypadku też zmienimy na te. No i myślę, że jeżeli chodzi o fryzjera, stylistę i makijażystę, to jesteśmy załatwieni, a teraz tylko redukcja wagi ciała. Wiecie, to ma też taki po prostu ukryty motyw, że chciałabym, żeby Michał był zazdrosny o Dorotę. Te włosy tutaj wyglądają na bardziej brązowe, w takim, wiecie, świetle takim.
Zobaczymy, czy tutaj u naszej Vanessy jest coś, co by nam pomogło schudnąć. Ona, widzicie, jest bogata, to jest po prostu wielka, ekskluzywna modelka, więc wiecie, no to nie jest byle kto, ma dużo różnych pomieszczeń w tym mieszkaniu, ale widzę, że siłowni to ona nie ma, ale ma, słuchajcie, basen. Więc jak najbardziej możecie tutaj sobie pływać. Chodź tutaj, Dorota, ty na pewno będziesz pływała. I już schodzą na dół, nie wiem, czy Vanessa też się przyłączy do tego pływania, czy tylko będzie rozmawiała. O, poszła do łazienki, a Dorota wchodzi, więc damy jej tutaj popływać. Niech pływa, niech chudnie. Dobra, ona sobie tutaj już pływa kilka godzin, więc myślę, że ją tutaj poprosimy na brzeg, żeby zobaczyć, jak tam figura, czy coś się już poprawiło. No wyłaź, wyłaź, Dorota, bo czekamy na efekty. <laughs> Mam nadzieję, że jakieś są, bo powiem wam, że pod tą wodą mało widać. I zobaczcie, znużona trening. Dobra, stawaj, a my cię podziwiamy. No powiem wam, że może delikatnie. Dupka taka trochę jeszcze, jak widzicie, nie ten tego. Także dobra, póki jeszcze możesz, to jeszcze pływaj w basenie. A ja was coś zapytam. Czy kupiliście sobie dodatek styl dawnych lat? Powiem wam, że ja z 5 na 6 siadłam sobie przy komputerze, stwierdziłam, a zamówię sobie i nagram dla was first looka. Bo miało być 6, więc nie wiem czemu, ale ubzdurałam sobie, że na pewno będzie dodatek po północy. Tak jakby już po północy 6. No wiecie, o co mi chodzi. Jak się tylko rozpocznie 6. I nie było, nie było, nie było. Przez cały praktycznie dzień też nie widziałam, żeby było. I w końcu stwierdziłam, że jednak chyba go nie kupuję, bo podoba mi się ta... O, już bardzo nie swoja. Dobra, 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 wyłaź. Podejdź. I już wam kończę tą moją myśl, że stwierdziłam, że tam jest fajny tylko ten właśnie ten kamerdyner, czy jak mu tam? Stój, zobaczymy. No... Może trochę, chodź tutaj pod słońce. I 40 zł za taką jedną funkcję, to powiem wam, że stwierdziłam, że póki co daję sobie spokój, może będzie jakaś promocja, bo tak naprawdę nie jest mi to aż tak potrzebne, żeby wydawać te 40 zł, więc nie wiem. Dajcie znać, czy wy kupiliście i czy się opłacało, czy było warto, czy jest to fajne. Dobra, przebrała się teraz w tą sukienkę i powiem wam, że no nie jestem pewna, czy mi się to podoba. Na razie jeszcze to nie jest odpowiednia figura, ale na pewno sukienka motywacyjna, żeby do niej schudnąć. I zobaczymy w kombinezonie. Czuję, że w tym będzie lepiej. Tak, i w tym zdecydowanie jest już lepiej i widać, że już troszeczkę schudła, więc okej, myślę, że teraz wracamy do domu, tylko jeszcze pozmywaj. O matko, dziewczyno, pozmywaj, że tak ci się chce. Szukamy Vanessy, bo Vanessa nas opuściła, tu siedzi przy komputerze. Nie wiem, czemu ona cały czas chodzi, wiecie, tak ubrana, więc może ją tutaj przebierzemy. A nie, bo musiałabym wchodzić w kas, nie chce mi się, dobra. To pochwalmy szczerze. Rozmawiajmy o teorii kolorów, cokolwiek to znaczy. Poprawmy humor i dajmy jej klucz do naszego mieszkania, ponieważ nam pomogła, więc myślę, że zasłużyła na miano przyjaciółki, nie tak jak tak zdradziecka Karolina. W ogóle to wypadałoby już zobaczyć. Zobaczymy sobie tutaj simologia, drzewo genealogiczne. Zobaczcie, To jest Michał Trzewik. I co tutaj się stało? Czemu tu są jakieś takie dziwne... Myślałam, że jak będzie Michał, to zobaczymy jego dzieci, czy będzie już miał dzieci z Karoliną, ale okazuje się, że w takim razie jeszcze nie ma. No chyba jeszcze się nie urodziło. No dobra, no to zobaczymy później. Dorota tu do niej przyszła. No i zobaczcie, myślę, że już wygląda to całkiem dobrze, chociaż tu jest bardzo nieswoja. Po tym treningu jest obolała, wszystko ją boli, ale naprawdę warto pocierpieć, będziesz wyglądała super. I jeszcze myślę, że jakieś tam niespodzianki dla niej będę miała. Dobra, widzę, że ta Vanessa się nie może oderwać. To poczekamy, aż da ten klucz i też już spadamy stąd. O, daj ten klucz. O, proszę bardzo. Jeszcze tutaj może jakiś przyjacielski uścisk. O, tamta zabrała śmieci i poszła. Dobra, wracamy do naszego domu. Nie tak, przepraszam, tak. Bo widzę, że tutaj też nasza Oliwka jest bardzo nieswoja, ale śpi, bo jest tak zmęczona, że po prostu padła. Rozpoczął się festiwal humoru i harców. Jeszcze tutaj sobie ją zobaczymy. Te włosy, powiem wam, że tak mi lekko wpadają w granatowy i nie jestem pewna, czy to mi się do końca podoba, ale zaczyna mi się Dorota podobać, gdyby się tak bardzo nie krzywiła. Te nasze dzieci mają urodziny, ale nie będę ich postarzała, poczekam, aż wyjdą same z kołyski, no bo tutaj gramy naturalnym życiem, żadne postarzanie. Oliwka, znaczy ja już widzę, dlaczego ci się chce spać, dlatego że ty drzemiesz, nie śpisz. Nasza Dorota, jesteś obolała i tak dalej, ale chyba czujesz się w miarę ogarnięta, więc może pojedziemy sobie na ten festiwal. Pokażmy informacje i wybierzmy się. Może zabierzemy tę Vanessę, jak będzie chciała. Gdzie ona jest? Jest Vanessa Benner i zabieramy ją właśnie na ten festiwal. W sumie naszą małą Oliwkę też zabierzemy, no to będziemy córkę olewać, ale ona jest w sumie niewyspana. A zobaczymy na miejscu. Dobra, wszyscy tutaj jesteśmy. Zobaczmy tą Oliwię, czy ona jest zmęczona. Pokaż no się. Nie, jesteś w miarę ogarnięta, więc dobrze, tylko widzę, że Vanessa trochę zaspana. Teraz możecie zobaczyć właśnie Vanessę, jak ona wygląda, wiecie, w normalnym ubraniu, a nie w jakiejś tam piżamie. Tu widzę też znajome twarze, tutaj widzę Krystynę Wojewodę, czyli mamę Karoliny Wojewody z Zdradzieckiej Małpy. Tutaj jakaś Dominika piosenka, zobaczcie, bez włosów. W ogóle ostatnio znowu zaczęłam się <laughs> interesować dziwnymi stylówkami ludzi na mieście. I dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć taki odcinek, w którym pokazałabym najdziwniejsze stylizacje, które udało mi się spotkać w mieście. Ale to będę musiała po prostu, wiecie, nagrywać sobie takie scenki i później tworzyć. Ale mi się jakoś spodobał ten pomysł, więc zobaczymy, kogo tu jeszcze mamy. Tutaj jest niby ta Maduka Adamiec i to jest teoretycznie mama naszej Doroty, ale tak naprawdę nie mają więzów, wiecie, rodzinnych, to jest tylko taki pic na wodę <laughs> fotomontaż. Tu jest, słuchajcie, jakiś, słuchajcie, jakaś dupeczka. Zobaczcie, czy no taki sobie, <laughs> ale może nasza Dorota, słuchajcie, może by tutaj sobie trochę zagadała. Wesołe zapoznanie i może, no na razie tyle. Wiecie, no. Oj, fajerwerki lecą, a ja nie widzę. O, widzę.
I wow. Lubię to, <laughs> lubię to oglądać naprawdę. Także niedługo Sylwester i fajerwerki będą. Dobra, wracamy tutaj do gry. Także chciałam sobie, żeby Dorota tutaj troszeczkę z nim porozmawiała. A wiecie, trochę tam sobie użyła życia. Już wygląda dużo lepiej. Zobaczmy go tutaj. I schlebiajmy mu może coś. Zobaczymy, romantyczne to może to jest za szybko, ale może zapytaj go, czy jest w związku. No, ale taka zmęczona, może by ją wymasował. Jest singlem i gdzieś sobie idzie. Czy już na dobre? Chyba tak. Wybierzmy się na festiwal. Już na nim jesteśmy. Tutaj widzę naszą małą Oliwię, że sobie coś tutaj kupiła i będzie jadła pierwszy raz pałeczkami. Co my tutaj mamy? Pcho. <laughs> Pcho, dobrze. Dorota, pokaż mi się z powrotem. Tu siedzisz, ta Vanessa nam gdzieś zaginęła. Co tu się jeszcze dzieje? Szkoda, że ten mężczyzna poszedł, co tutaj był, bo chciałam sobie z nim trochę poflirtować. Czy to możemy odpalić? Nie, to musimy coś tam wygrać. To mi się tym nie chce zajmować. Tu myślę, że sobie przyjdziemy i się zrelaksujemy przy tym. Zmienimy smak na rajski zachód słońca i wypróbujmy. Ta nasza mamusia z córką sobie rozmawiały. Pokaż się, córko. O, ty już jesteś znowu zmęczona, więc myślę, że córkę już odeślemy do domu. Jest już 19, więc niech idzie. A mama pierwsza przygoda z bąbelkami. Zobaczymy, czy się zakrztusi, bo większość simów się krztusi od początku. No i proszę bardzo. Mamy to. Mamy to. Nie no, podoba mi się, słuchajcie. Podoba mi się teraz, jak tak na nią patrzę. O, smutna, bo się zakrztusiła. Używanie dmuchawy do baniek. Dorota myślała, że będzie fajnie. Uuu. Wypróbujmy, a wypróbujmy razem, to z kim ty będziesz próbowała? Sama chyba nikt do niej nie podszedł, więc jeszcze raz próbuję, może teraz się uda i teraz nie. <laughs> Przykro mi, Dorota. Okej, to już cię nie męczę tymi bańkami w takim razie. Może sobie też coś tutaj zamówisz. Zamów jedzenie i tutaj sobie weźmiemy tajim. Nie wiem, co to jest, ale zjedz sobie, także zaszalejmy. No nie, jeszcze teraz jest smutna przeze mnie, bo myślałam, że będzie miała fajną rozrywkę. W ogóle pamiętacie jej tatuaż? 20 niestety to kosztowało, ale co tam, nie będziemy sobie oszczędzać. O nie, zobaczcie, koło kogo ona siedzi, koło mamy Karoliny. O, tu jest Vanessa. Vanessa, poprawmy jej humor. Chodź tu, Vanessa, chcę ci się siku, żeby się tylko nie zlała. No, także tutaj sobie do niej podeszła i tutaj sobie rozmawiają. Jeszcze raz się jej przyjrzymy. Smutna, bardzo smutna. Chyba słuchajcie, stwierdziłam, że będziemy sobie szperać w śmieciach. Może znajdziemy coś i sobie sprzedamy, także tutaj też będziemy szperać.
I gdzie jeszcze tutaj można coś zrobić? Nie ma to jak grzebanie w śmieciach na festiwalu, ale chyba nic tam nie znalazła w tym koszu. Zobaczymy w wyposażeniu, co tam mamy. Szklankę, lekarstwa, części do ulepszeń, części sobie sprzedamy. I teraz grzebię tutaj. Trochę wstyd, no ale czego się nie robi, żeby utrzymać rodzinę, nie? Nic niestety się nie udało znaleźć, tylko kupa śmieci. Dobra, naszą Dorotę wysyłamy do domu i wróciła akurat równo z jakąś naszą sąsiadką. Te nasze niemowlaki wróciły. Tak, Oliwka, ty musisz odrobić lekcję, odrabiaj lekcję, bo masz nieodrobione. Dorota idzie się tam kąpać. Przydałby nam się jakiś sprzęt do ćwiczeń domowy, ale w sumie szkoda może wydawać pieniędzy i będzie lepiej się może będzie opłacało chodzić do siłowni, bo myślę, że i tak niedługo schudnie. Tutaj mam jakiś obrazek, 1060, zobaczcie, sprzedamy go do galerii sztuki. Jest bardzo, bardzo rozgniewana, bo hałaśliwi sąsiedzi. No wiem, wiem. To jest wkurzające. Sprzedajmy, tak, sprzedajemy. Może niedługo się wyprowadzimy w jakieś, wiecie, bogate miejsce. I klasyczny obraz duży. Aha, no i w końcu się ani nie wysikała, ani nie wykąpała. Poprosimy tu, żeby waliła w drzwi. Oliwka, widzę, wkurzona. Poszła walić w drzwi. I czekamy, czy nam ktoś otworzy. Aha, no i wcześniej te rachunki nam przyszły, więc musimy zapłacić. Zapłać czynsz. No nie wiem, czy idzie ktoś, czy nie idzie. Chyba nas nie usłyszeli, więc jeszcze raz może... A nie. O, ktoś się wynurza. Wściekł się na nas, zobaczcie. No, ale my się wściekamy na niego. Narzekaj gniewnie na hałas. Hej, ja też tu mieszkam, przykro mi, że wiedziesz tak nudne życie, może wyjdź do jakiegoś klubu i też się załatw. Tak nam powiedział. Więc teraz się już nie lubimy, niestety. No i on nam mówi, przepraszam, rzeczywiście wykazaliśmy się brakiem wyczucia. Spróbujemy myć nieco ciszej. Dzięki za sąsiedzką przestrogę. Dobra, Dorota zainspirowana widzę, skończyła się już obraz, zobaczymy za ile tam go namalowałaś, taką jakąś babeczkę i tę babeczkę sprzedamy tylko za 429, no to szału nie ma. Tak właśnie wygląda. No, także <laughs> dzisiaj będę cały odcinek myślała nad tym, jak ona wygląda. <laughs> No, ale taki to odcinek. Dobra, o, chcesz sobie oglądać telewizję, to troszkę sobie pooglądaj, później zrobisz dodatkowe zaliczenie. Już Wam mówię, ile kto ma ile dni do kolejnej grupy wiekowej. Dorota za 6 dni będzie już dorosłą. O, kąpiel błotną sobie zrobiła, zobaczcie. Ale beka. Trochę nam hajsu nadszarpnęła, no ale może sobie na to pozwolić. Namalowała obrazy, także okej. Także jeszcze raz, za 6 dni będzie już dorosłą. Oliwka ma urodziny za dni 3 i będzie już nastolatką, słuchajcie, także zobaczmy Oliwkę z różowym smartfonem, a nasze dziewczynki, no to czekamy, aż wyskoczą z kołysek. I jeszcze raz sobie tutaj zobaczymy na simologię, tak? Tak to się nazywa? Na drzewo genealogiczne i nasz Michał Trzewik. O, Franciszek Wojewoda, zobaczcie, czyli jest już syn. No, Michał, nieładnie, nieładnie. On teraz mieszka sam, słuchajcie, w naszym starym domu. I wiem, że tam pisaliście dużo propozycji i tak jak mówię, ja do nich się jeszcze odniosę, także jeżeli chcecie, to piszcie kolejne swoje propozycje. Ona jest mega śmierdząca, bo to w ogóle nie czyści. To później się wykąp normalnie. Także możecie pisać nowe, ja też będę korzystała z tych poprzednich. Dzisiaj taki odcinek przerywnikowy, trochę po prostu z mini metamorfozą Doroty. Dajcie znać, czy Wam się ta metamorfoza spodobała, czy niekoniecznie. I kochani, widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, kciuk w górę, a jeżeli jesteście nowi, zapraszam do subskrypcji kanału i zapraszam też na mój vlogmas na drugim kanale, czyli na Paula S. Vlog. Pozdrawiam, buziaczki, pa!